Producenci motocykli z Dalekiego Wschodu coraz chętniej, coraz liczniej wchodzą do Europy, stają się znaczącymi zawodnikami, to nie tylko w tych najmniejszych segmentach. Dzisiaj świetny przykład takiego motocykla, bo co prawda nie on, ale jego poprzednik odniósł niemały sukces, a świadczą o tym statystyki, bo w tabelach sprzedaży nowych motocykli we Włoszech zbił z pozycji lidera dużego GS-a od BMW. I dzisiaj o następcy tego jakże dobrze sprzedającego się motocykla w Europie właśnie Wam opowiem. Cześć, ja jestem Maciek, a dzisiaj na kanale Testy Motocyklowe mam dla Was nowe Benelli TRK 702 w wersji X. Nasze testowe Benelli 702X od tej podstawowej wersji bez Xa, poza ceną wyższą o około 2000, różni się elementami, które mają sprawić, że będzie on skierowany także do jazdy poza asfaltem. Ma oczywiście większe 19-calowe koło przednie, nieco większy skok tylnego zawieszenia, ale to, co przede wszystkim sprawia, że lepiej radzi sobie w terenie, to terenowa kostkowa opona. Silnik w obu tych modelach dokładnie taki sam, niecałe 700 pojemności, dwa cylindry w rzędzie, maksymalnie osiąga 70 koni i 70 Nm. Jeśli chodzi o dynamikę, trzeba przyznać, że silnik ochoczo wkręca się na wyższe obroty, liniowo oddaje moc w niemalże całym zakresie, sprawia to, że nie mamy przesadnie mocnego dołu, czego moglibyśmy oczekiwać od takiej konstrukcji. W zamian jednak otrzymujemy niezły zapas mocy przy każdych obrotach i nawet przy wyższych prędkościach rzędu 130-140 na godzinę motocykl nadal chętnie przyspiesza, no jak na to moc oczywiście, wyrywa do przodu. Kultura pracy stoi na niezłym poziomie, silnik nie wpada w przesadnie duże wibracje nawet przy niższych obrotach. Spalanie. Przy spokojnej jeździe bez kłopotu zejdziemy do 4 litrów, jednak gdy będziemy chcieli utrzymać wyższą prędkość przelotową na trasie, wynik ponad 6 litrów także nie powinien dziwić. Myślę jednak, że jak na motocykl o takiej masie, bo w wersji X to dla motocykla gotowego do jazdy około 235 kg, spalanie jest na przyzwoitym poziomie.
Działanie skrzyni biegów raczej bez zarzutów, nie jest wybitnie precyzyjna, skok jest dość duży, jednak biegi wchodzą pewnie z wyraźnym kliknięciem. Położenie dźwigni, przynajmniej jak dla mnie i przynajmniej na początku dość dziwne, chcąc zmienić bieg, butem cały czas haczyłem o mocowanie dźwigni. Nie wiem, czy jest tak w każdym egzemplarzu, bo możliwe, że w testówce dźwignia była po prostu wygięta, przez co ustawiona bliżej silnika. W kwestii zawieszenia trzeba przyznać, że jest naprawdę nieźle. Motocykl prowadzi się całkiem pewnie nawet przy dynamicznej jeździe. Na wybojach, na słabej jakości nawierzchni zawieszenie natomiast pracuje dość miękko, komfortowo wybiera nawet te większe nierówności. Z przodu mamy 140 mm skoku, tył to 173 mm. Motocykl na szutrach, na jakichś polnych drogach prowadzi się naprawdę świetnie. No, zdecydowanie zachęca do dynamicznej jazdy w takich warunkach. Choć myślę, że w odczucie tej pewności prowadzenia dużą zasługę mają też opony, bo wersja X standardowo wychodzi na Skorpionach STR i to duży plus, bo to dokładnie ta sama guma, na której wychodzą takie motocykle jak Ducati Desert X czy Tenera 700. Pozycja za kierownicą nie jest zła, jest całkiem wygodnie, choć można mieć tutaj pewne uwagi. Samo siedzisko jest dość długie, dzięki czemu możemy zająć miejsce z przodu lub przesunąć się do tyłu. Pozwoli to wygodnie usiąść zarówno niskim, jak i wysokim osobom. To, do czego jednak miałbym zastrzeżenie, to kąt ugięcia kolan, bo jest on dość duży nawet przy moim wzroście. Osoby mające ponad 1,80 m będą odczuwać to jeszcze mocniej. Pomyślałem sobie, no okej, no jest to motocykl adventure, producentowi zależało na dużym prześwicie, więc nie mógł podnóżków umieścić niżej. Jednak okazuje się, że poniżej podnóżków jakieś 8-10 cm zajmuje wydech, więc można by śmiało je obniżyć o kilka centymetrów. Na motocyklu byłoby zdecydowanie wygodniej, a nie miałoby to kompletnie żadnego wpływu na prześwit. W kontekście motocykla turystycznego i pozycji na nim, myślę, że zdecydowanie zbyt mała jest tutaj szyba, bowiem większość naszego tułowia, cały kask jest ponad nią i w efekcie jazda na trasie w lepiej wentylowanym kasku adventure'owym, takim jak choćby mój Arai, nie będzie należeć do przyjemnych. Jeśli chodzi o elektronikę, nie ma tego dużo, otrzymujemy niewielki, ale czytelny wyświetlacz, obowiązkowy ABS, no i to by było na tyle. W standardzie dostaniemy też schowane przy wyświetlaczu gniazdo ładowania z wyjściami USB i USB-C.
Cena nowego Benelli TRK 702 zaczyna się od niecałych 33 tysięcy złotych, natomiast za taką wersję z X-em jak nasza testówka trzeba zapłacić około 35 tysięcy. Czy to dużo? Myślę, że jak na motocykl, który dzięki swojemu poprzednikowi zbudował sobie już pozycję na rynku europejskim, jak na motocykl prosty, ale jednak umożliwiający długodystansową turystykę z wystarczającą dynamiką i przyzwoitym komfortem, dodatkowo daje nam także przecież możliwość całkiem dynamicznej jazdy w terenie. No, jak na taki motocykl cena nie wydaje się wysoka. Ale czy można nazwać to świetną ofertą, jedną z lepszych w segmencie adventure? No, wydaje mi się, że nie. Choć nie ma tutaj jednoznacznej odpowiedzi. Każdy bowiem poszukuje czegoś innego, jednym za mało tutaj będzie osiągów, innym brakować będzie wyposażenia, a jeszcze inni powiedzą, że TRK jest za duży i za ciężki, przez to słabo sprawdzi się w terenie. Konkurencja nawet wśród motocykli z Chin czy Indii jest duża. Z biegiem lat, z każdą nową generacją pokazują one coraz wyższy poziom. Pod tym kątem Benelli no jakby nie odbiega od tego trendu, nie wyprzedza konkurencji, ale też nie pozostaje w tyle. To, co dla mnie jest takim najistotniejszym przemyśleniem w kontekście tego motocykla, to fakt, że granica pomiędzy motocyklem chińskim a europejskim, pomiędzy motocyklem budżetowym a motocyklem premium jest naprawdę bardzo cienka, a Benelli i ich nowe TRK 702 jest na to najlepszym przykładem. No dobrze, ale dla kogo jest ten motocykl i komu bym go polecił? Z pewnością motocykliście, który jeździ turystycznie, który ceni sobie komfort, nie dysponuje budżetem, aby przebierać w ofertach z segmentu adventure, ale chciałby jednak motocykl nowy, świeżo wyglądający, ale także motocykl niezawodny, taki, którym będzie mógł wybrać się w dłuższą trasę i niczym się nie przejmować. Z pewnością nie będzie to sprzęt dla fanów dynamicznej turystyki, nie będzie to sprzęt dla szukających gadżetów i oczekujących najnowszego wyposażenia. Jeśli ktoś jeździł już większym, droższym motocyklem adventure, także z TRK może się nie polubić. Jednak dla osób przesiadających się z motocykla 125, dla których będzie to pierwszy duży motocykl turystyczny, dla użytkowników poprzedniego 502, nowe Benelli TRK 702 okaże się naprawdę świetnym sprzętem. Jak zawsze na koniec jestem też ciekaw, co Wy sądzicie o tym motocyklu, jak on Wam się podoba, dlatego dajcie znać w komentarzach.